Horoskop od 28 lutego do 6 marca. Dwie zmysłowe konfiguracje planetarne będą dominowały w pierwszym tygodniu marca. Wenus w sekstylu do Urana oznacza chęć eksperymentowania w miłości, pragnienie zmiany i ochotę na przygody erotyczne. Mars w sekstylu do Plutona wskazują silną chęć wytrwania, wzmocnią pasję mężczyzn i potencję. Baran. Chcesz mieć łatwo w życiu? Więc zawsze trzymaj się przy swoim stadzie i zawsze się orientuj. W miłości może się coś teraz zmienić. Szczególnie jeśli odważycie się pokazać, że jesteście indywidualistami i że potraficie podjąć ryzyko. Inni was uznają i potraktują bardzo poważnie. W miłości to jest strategia, którą odniesiecie sukces. Byk. Są w życiu ważniejsze rzeczy niż ciągłe przyspieszanie. Siła leży w spokoju. Przyjaciele wam to potwierdzą. Postępujcie zgodnie z planem i celnie wykorzystujcie swoją energię. Zacznijcie dokładnie tam, gdzie wypływa najwięcej energii, a zyskacie tym wielki sukces. Bliźnięta. Odwaga nie oznacza nie znać strachu, lecz wiedzieć, jak go pokonać. To dotyczy również miłości. Bardzo niezwykła sytuacja sprawi, że pokonacie swój strach i oddacie swoje serce pewnej osobie. To tak jak fajna zabawa, w której nikt nic nie straci. Gdyby zawsze było tak ładnie. Rak. Czy myślicie za bardzo o swojej przeszłości? Czy boicie się swojej przyszłości? Całkowicie zapominacie, aby cieszyć się teraźniejszością? To powinniście odważyć się i rozpocząć jakąś przygodę. Będziecie zaskoczeni, ile odwagi w sobie macie i jak łatwo żyć pełnią życia i cieszyć się chwilą obecną. Lew. Prawdziwi artyści są szczęśliwi, kiedy nie są nieszczęśliwi. Tę mądrość wzięliście sobie do serca, ponieważ promieniujecie dobrym humorem i zarażacie nim innych. Co prowadzi do tygodnia pełnego niespodzianek, zaskakujących i nietypowych spotkań. Zobacz, ile ludzi będzie chciało nawiązać z tobą kontakt. Panna. Ci, którzy znoszą źle krytykę, mają coś do ukrycia. Tego możecie się trzymać. W tym tygodniu będziecie mieli bezkompromisowe starcia albo interesujące i kojące spotkania. Wszystko zależy od tego, jak każdy indywidualnie będzie reagował bezpośrednio na wasz sposób bycia. Waga.
Kto zapoznaje nową osobę, w pewnym stopniu poznaje też sam siebie. Każdemu jest też stawiane lustro, by się sami mogli obserwować. W tym tygodniu z łatwością przyjdzie ci bycie uroczym oraz uwodzenie. To sprawia, że jesteście szczęśliwi i zapominacie o stresie, który od początku gdzieś tam w związku się zbierał. Teraz korzystnie może zostać usunięty. Skorpion. Długość życia jest taka sama, czy spędzicie je płacząc, czy śmiejąc się. W tym tygodniu możecie płakać ze szczęścia albo cieszyć się z włożonego wysiłku. Już od dawna nie używaliście tak przyjemnie swojej siły aż do granic wytrzymałości. A na dodatek mieliście przy tym wielki ubaw. Duch przygody obudził się w was. Strzelec. Życie składa się z wielu wzlotów i upadków. Lecz jeśli się upadnie, nie można utknąć na dnie. Dla osoby spod znaku Strzelca to nic niezwykłego. Kiedy utkniecie w trudnej sytuacji, szybko z niej wyjdziecie dzięki własnemu optymizmowi. W tym tygodniu przyjdzie ci wszystko bardzo łatwo, jeśli będziesz unikał konfliktów i skoncentrujesz się na uroku własnym. Koziorożec. Wziąć życie za trudne jest łatwizną. Wziąć życie za łatwe jest trudne. Czujecie, że powinniście być wyluzowani, ale wam to nie wychodzi. Spróbujcie swoich sił w sporcie. Włóżcie w to wszystkie siły, jakie tylko macie w zasięgu możliwości. A rozluźnienie przyjdzie samo. Wodnik. Wiele osób pragnie żyć wiecznie, ale sami nie wiedzą, jak zapełnić godzinę swojego życia. Skorzystajcie z chwili. Bądźcie obecni, zapomnijcie na chwilę wszystkie obawy i zmartwienia. Skoncentrujcie się na możliwościach, które oferuje wam chwila. Z radością osiągniecie wiele. Możecie na tym polegać. Ryby. Nie marzcie o swoim życiu, tylko żyjcie swoimi marzeniami. Tym mottem powinniście się teraz kierować. Mars, czerwona planeta, wstąpił w wasz znak i napełnia was siłą i odwagą. Teraz możecie osiągnąć prawie wszystko, jeśli tylko będziecie chcieli. Idźcie w świat i działajcie. Będą was podziwiać.